Witajcie ponownie po bardzo długiej przerwie. Trochę mnie we vlogu nie było. Tak mi jakoś dni poleciały, a roboty było tak dużo, że zanim się spostrzegłem, to minęło kilka tygodni. <laughs> Jestem w trakcie montażu filmu o Happy Set. Jest delikatne przesunięcie, <laughs> tak samo jak z vlogiem. Niemniej jednak film jest już montowany przeze mnie, nawet właśnie sobie zaraz uruchomię program do montażu. Jest godzina w tej chwili 6:20, wstałem o 5:30. Dzisiaj jest fajny dzień, bo idę na kawę z moim bardzo dobrym kolegą, a jednocześnie klientem czy współpracownikiem, partnerem biznesowym, różnie można to nazwać, z Michałem Melaniukiem i z jego współpracownikiem Kosmą. Zajmują się tapetowaniem na wysokim poziomie różnych nietypowych zleceń. Między innymi kręciliśmy razem film w ubiegłym roku, gdzie tapetowali korytarz na stadionie Zagłębia Lubin. To jest jeden z projektów, którego nie udało mi się zrealizować w ostatnich dniach, jeśli chodzi o vloga. Mianowicie rozpocząłem kręcenie vloga i to stąd też ta moja cisza w eterze, bo kręciłem bardzo długo vloga tą kamerą. Tą kamerą, która nagrywa na kasety 8 mm, jeszcze na kasety, słuchajcie. Zaraz wam pokażę, jak wygląda kaseta. Transformers. I tutaj jest dość sporo z mojego życia z ostatnich dni i z mojej pracy. Aczkolwiek wyobraźcie sobie, że no zajechałem tą kamerę. Słuchajcie, moi drodzy, jest ze mną Michał i Kosma i chciałbym, chłopaki, żebyście powiedzieli, czym się zajmujecie, bo to nie jest takie oczywiste. Ja na przykład nie znam ani jednej oprócz waszej takiej firmy, która się zajmuje tym, czym wy się zajmujecie, więc do dzieła. Co robicie?
Tapetujemy, ogólnie mówiąc. Ale to nie tylko tapetujemy, ponieważ też drukujemy. Fototapety na przykład, albo folie, albo wszelkiego rodzaju naklejki. I sobie później jedziemy to i naklejamy.
Okej.
Tak jak dzisiaj w Bolesławcu.
A powiedz, czy to nie jest przeżytek, takie fototapety? Tak jak ktoś myśli o fototapetach, to mu się to zaraz kojarzy, że teraz to jest niemodne.
Nie. Tak, bo nam się kojarzą palmy z łódką i las ze strumykiem, albo jakieś góry. Ale teraz wydrukować można wszystko tak naprawdę, więc można też palmę i można też las i dalej można strumyk, ale możliwości jest bardzo dużo i tak naprawdę możemy wydrukować wszystko, co chcemy. Więc Więc myślę, że nie. To jest coraz bardziej popularne. Też tapety są zupełnie inne niż kiedyś. To nie są stare papierowe tapety, które wisiały u babci przez 30 lat.
No tak.
Tylko to wszystko jest zupełnie inne teraz.
Chłopaki pojechali już dalej do Legnicy na kolejne zlecenie, ale podjęliśmy bardzo interesujący wątek szkoleń online w swoich branżach i w zasadzie w branży Michała i Kosmy, ale zaświtał mi w głowie pewien pomysł związany właśnie ze szkoleniami. Tak, słuchajcie, no nowy poziom vloga, mamy stabilizator do A6300. Stabilizator, który już miałem od dawna, ale go zniszczyłem, mianowicie wykręcając szybko rączkę z bateriami, zakleszczyłem tę rączkę. Opiłki się dostały pomiędzy gwint i nie mogłem tego odkręcić. Ale tutaj z kolegą Mariuszem udało nam się to dzisiaj zrobić. No i mam z powrotem mój stabilizator. Więc tak, dzisiaj kręcę dość ciekawą sprawę, ponieważ robimy spot promocyjny dla Football Academy. Jest to Akademia Piłkarska, jak sama nazwa wskazuje, <laughs> prawda? To jest szak, która szkoli młodzież, jeśli chodzi o umiejętności piłkarskie. Pokażę Wam za chwilę kilka ujęć z planu. Jestem już na boisku przy ulicy Rajskiej. Zobaczcie, co dzieje się za mną. A tutaj dzieje się to, że jest bardzo, bardzo kiepska forma w moim przypadku. Ale biegam ostro, naprawdę. Biegam za wszystkimi grupami, robię ujęcia w ruchu. Trzymajcie kciuki, żeby nie dostał zawału serca.
Football Academy Bolesławiec to szkółka piłkarska, która już w tym roku obchodzić będzie siedmiolecie, więc troszeczkę już jesteśmy w Bolesławcu. Jak było widać dzisiaj nasza praca treningowa, filmowa oczywiście, mnóstwo dzieci na boisku, bo tak naprawdę na dzień dzisiejszy mamy blisko 200 zawodników Football Academy Bolesławiec od 4 do 14 roku życia. Dzisiaj oczywiście no nie mogło być 100% frekwencji, bo nigdy tak nie ma, ale w pięknej pogodzie, na pięknym boisku rozegraliśmy dzisiaj sporo spotkań, było mnóstwo goli, które dają tą największą radość dzieciom, a jak dają radość dzieciom, to i nam, trenerom, no i oczywiście najwierniejszym kibicom, czyli rodzicom.
Dzięki za współpracę. Było super.
Dzięki.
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 Dzięki. Dzięki. Dzięki wielkie.